Siema, dzisiaj bawimy się w influencera, może to jest cringe'owe, może nie, ale sprawdzę, ile w takiej torebeczce znajduje się ryżu. Nikogo to nie interesuje, ale i tak to zrobię. Będę szedł bardzo daleko i zobaczymy, jak mi pójdzie.
Mój plan jest taki, dojść i się po prostu nie wypierdolić. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ile jest, ja już liczę, zobaczymy i wszystko dowiecie się na końcu. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale jest to ciężkie zadanie, więc liczymy. Jedno ziarenko jest. Lecimy dalej.
A więc tak jak myślałem, chwila, moment i mi się odechciało wszystkiego. Tak jak myślałem, tak jak myślałem. Zobaczcie po prostu na moją mordę, jak ona wygląda.
Ogólnie następny challenge mam jeszcze lepszy i to trzeba robić z samego rana. I w sumie też mi się nie będzie chciało, tak jak teraz. Kurde, coś mnie gryzie cały czas. Ten las. Człowiek chciał się tylko pobawić. Zostało już mało tego ryżu, naliczyłem go 2185, więc lecimy dalej, a już jest końcóweczka i koniec będzie challenge'yku. Wow, zostały dwa ziarenka już ostatnie. Ostatnie dwa ziarenka, ostatnie i koniec challenge'u. Jedno, ostatni, ostatni. 2456 w takim oto małym, takiej oto małej saszetce znajduje się ryżu. Masakra.